Wiadomość prawa Wszechświata dla Ciebie dzisiaj. Komunikacja kosmiczna w tym momencie jest jasna. Istnieje ktoś, kto pragnie, abyś uznał głęboką miłość i podziw, które dla Ciebie czują. Choć ukrywają swoje uczucia, są nieodparcie przyciągani Twoją obecnością. Twój urok, ludzka ciepłość, życzliwość i unikalne cechy głęboko ich zauroczają, wzmacniając silne pragnienie bliższego i bardziej znaczącego związku. Ta osoba cechuje się szczerością, niezachwianą lojalnością i nieustannym oddaniem dla Ciebie. Obiecuje przynieść miłość, która wykracza poza powierzchowność, bliskość, która pokonuje przeszkody i towarzyszeństwo, które wzmacnia istotę relacji. W obecności tej osoby będziesz czuł się swobodnie, by wyrażać swoje najgłębsze emocje, dzielić się swoimi wrażliwościami bez obaw, gdyż jest ona gotowa szanować i cenić wszystkie twoje uczucia. Oboje rozumiecie znaczenie wzajemnego wsparcia i bezwarunkowej akceptacji, kultywując tym samym związek, który kwitnie na podstawie wzajemnego szacunku i autentycznego zrozumienia. Jesteś prawdziwie błogosławiony, ponieważ miłość, zaufanie i szczęście przenikają otoczenie wokół ciebie, tworząc aurę błogosławieństwa i spełnienia. Twoja miłosna podróż jest przeznaczona na scenę dla niewiarygodnych cudów, prowadzona przez boską rękę Wszechmogącego. Przyjmij ją z całym zapałem swojego serca, uznając, że twoje emocje są cenione i odwzajemniane przez twoją bratnią duszę. Wyrażamy naszą wdzięczność niebieskim istotom za tę wspaniałą objawienie, które oświetla drogę ku prawdziwej i trwałej miłości. Niech każdy krok na tej drodze będzie błogosławiony przez niebiańskie światło, prowadząc was do pełni i wiecznego szczęścia. To była wiadomość. Mam nadzieję, że ci się podobała. Będę tutaj. Czekam na ciebie w następnym filmie.